Dane są dwa prostokąty podobne o polach P1 i P2. Wiemy, że P1 przez P2 równa się 4 i obwód większego prostokąta jest równy 60. Oblicz obwód mniejszego prostokąta. I dzisiaj zaczynamy właśnie takim zadaniem naszą serię 15-minutowej powtórki do matury. Więc tak, wiemy, że P1 przez P2 to 4. I co wiemy jeszcze? Że to są prostokąty podobne, czyli to 4 to jest k kwadrat. Ale kilka spraw o figurach podobnych. Figury podobne. I tak, zawsze to tak samo działa. Jak mamy pole przez pole, to jest k kwadrat. Jak mamy obwód <coughs> przez obwód, to mamy k. Jak mamy bok pierwszej figury, no czemu to się nie napisze, przez bok drugiej figury, to też jest k. Czyli w tym zadaniu mamy nasze k to jest skala podobieństwa. Skala podobieństwa. Czyli wiem, że to 4 to jest k kwadrat. Po co mi to? Zaraz zobaczysz. Buduję napięcie. Czyli k kwadrat k kwadrat równa się 4. Pierwiastkujemy. K równa się 2. I tak. Wiemy, że obwód większego, czyli obwód pierwszego to 60. I wiem to, że obwód pierwszego przez obwód drugiego to jest 2. To 2 to jest nasze k. Ta dwójka się wzięła stąd. Więc mam 60 przez obwód drugiego równa się 2. To razy mnożę obustronnie razy obwód drugiego. Tu się poskracały, bo 60 równa się 2 obwody drugiego. Dzielimy przez 2, czyli obwód drugiego równa się 30.
Ok. Tutaj to jest takie minimum, które musisz wiedzieć, jeśli chodzi o figury podobne. Jutro będzie zadanie, jak mamy podane obwody. Takiego już spoilera zrobię na jutro. No i dobra, lecimy dalej. Kolejne zadanie jest z planimetrii. Dany jest okrąg o promieniu 5. To sobie zróbmy go już, dobra? I mamy okrąg. Puf. Tu będzie gdzieś środek. Miara kąta między średnicą AB. No to róbmy średnicę. Mamy średnicę AB, a cięciwą BC, czyli muszę sobie zrobić jeszcze cięciwę BC. Zróbmy na przykład tak. Jest 60 stopni. Oblicz długość cięciwy AC, czyli muszę tu zrobić sobie kolejny bok. I tu mamy na górze C. Między AB i BC jest 60 stopni tu. Tu jest kąt prosty. Skąd wiem, że jest kąt prosty? Bo jeśli jest trójkąt oparty na średnicy, no to tutaj ten kąt ma 90 stopni. Poza tym tu jest kąt środkowy, który ma 180 stopni, no i to też z tych właściwości można to ogarnąć. Ale generalnie pamiętaj, że jak jest trójkąt zbudowany na średnicy, to jest to zawsze trójkąt prostokątny. I co musimy obliczyć? Musimy obliczyć to. I co my wiemy? Jeszcze, że tu jest 5 i 5, czyli odtąd dotąd mamy 10. I jak możesz się domyślić, przychodzą nam tutaj z pomocą tablice maturalne, które właśnie zapomniałam uruchomić i już się włączają. Trzeba to połączyć funkcją trygonometryczną. Czy masz jakiś pomysł na funkcję trygonometryczną? To będzie sinus 60 stopni równa się. I sinus jest taki, że tutaj na dole zawsze mamy przeciwprostokątną, czyli u nas jest 10. I sinus sobie idzie tak, pod tym kącie prostym, to jest hipek, no nie? I on sobie idzie tak i później zjeżdża z górki. Czyli tu będzie x.
Sinus 60 stopni wynosi pierwiastek z 3 przez 2 i otrzymujemy wtedy x przez 10. Mnożymy to po skosie, mamy 2x równa się 10 pierwiastków z 3, dzielimy na 2, czyli x równa się 5 pierwiastków z 3, bo 10 się skraca z dwójką i o, jest, włączyły się już tablice. To Tobie pokażę to wszystko z tablic. Tylko łaskawie niech się odpalą. Ojejajajaj. Na razie mam white screena. Okej, nie chcę. No. Dobra. Więc tak. Szybko lecę do trygonometrii. I w trygonometrii mamy tak. Takie coś. Hop. No nie? Ja to Wam obrócę tak jak do tego zadania. Czyli my mamy tutaj 60 stopni. To potrzebujemy to do tego, czyli A do C. A do C to jest sinus alfa. Po prostu. Możecie sobie też tymi tablicami tak machać na maturze, byleby odpowiednia <laughs> proporcja została napisana. I w tablicach jest druga jeszcze pomoc, taka. No i tutaj szukamy 60 stopni, sinus i patrzymy na gdzie się przetną, czyli pierwiastek z 3 przez 2. Ok? Więc to zadanie jest dosyć fajne. Trzeba pamiętać, że trójkąt, który jest opisany na średnicy, zawsze jest trójkątem prostokątnym. Jak mamy trójkąt prostokątny, korzystamy z funkcji trygonometrycznych, bo tak jest najszybciej. No i dobra, zadanie trzecie. Jak masz jakiekolwiek pytania do tego, no to pisz. I tak. W ciągu arytmetycznym dane są A2 równa się 2022 i R równa się 122. Oblicz A1, czyli A1 równa się, nie wiem. I dla przypomnienia, jak mam wyraz A1, mam wyraz A2, mam wyraz A3, mam wyraz A4. To co muszę zrobić z A1, żeby otrzymać A2? Muszę dodać R. Tak jak chcę otrzymać A3, do A2 muszę dodać R. I tutaj też muszę dodać R. Ale jakbym chciała w drugą stronę, czyli od A4 wtedy muszę odjąć R i otrzymam A3, no nie? I teraz w tą stronę minus R. I w tą stronę minus R.
Więc potrzebuję obliczyć A1. To A1 plus R równa się A2. To R przerzucam tu i otrzymuję, że A2 minus R. To co mówiłam, no nie? To działa w dwie strony. Podstawmy to, co wiemy. A1 to się równa 2022 minus 122, czyli mamy 1900. Koniec tego zadania. I na końcu, jak masz jakieś pytania, to pisz. Na samym końcu zostało nam super mega fajne zadanie. Dana jest funkcja określona takim wzorem. Oblicz miejsce zerowe podanej funkcji. I tak, ta funkcja tak naprawdę składa się z dwóch malutkich funkcji, z jednej i drugiej. Ta pierwsza bierze tylko pod uwagę takie x, ta druga tylko takie. Co mam na myśli mówiąc bierze pod uwagę tylko takie x? Spójrz, mamy sobie taką oś i mamy jedynkę. Niech będzie ta pierwsza, będzie na zielono. I od minus nieskończoności do 1 domkniętej kulki, tu z tej strony działa mi 2x plus 1. Czyli nie mogę tutaj za x dać dwójki, bo dwójka nie należy tu. I teraz tak. Kropka otwarta, bo jest z tej strony taki znaczek, tu domknięte, bo jest taki znaczek. I dobra, zaraz powiem dokładnie, dlaczego to jest takie ważne. I to działa z tej strony i tu mamy funkcję x kwadrat minus 4. Nazwijmy sobie tutaj to, nie wiem, jakieś f od x1, f2 od x równa się. I teraz tak, dlaczego tutaj to jest ważne? Bo w zielonej funkcji tutaj mogę mieć x, mogę mieć x równy 1, tu x równy 1 nie może być, bo jest ta pusta dziura. Dlatego ja podlinkuję tutaj, się pokażę filmik, w którym tłumaczę różnicę w interpretacji tych znaczków, jak są.
Podane zbiory, bo to jest ważne, bo czasem taki mały szczegół zaważa na całym wyniku zadania. Ale dobra, co mamy zrobić? Policzyć miejsce zerowe. Jak mam funkcję, oczywiście się domyśla, że będę się pytała, co to jest to miejsce zerowe? Jezus Maria, co tu mi się tak brzydko pisze? No, jeszcze raz. Mam taki układ współrzędny i mam funkcję jakąś taką w. To moje miejsce zerowe to które punkty? Ten, ten i ten, no nie? I te trzy punkty mają jedną rzecz taką samą, że y równa się 0 we wszystkich tych trzech punktach. I co mi to daje? To mi to daje, że za y daje 0, bo pamiętam, że f od x równa się y. Czyli mogę to zapisać, że to jest y2x plus 1, a tu mogę zapisać, że to jest y równa się x kwadrat minus 4. I teraz piszę 0 równa się 2x plus 1. Tu liczę miejsce zerowe już. Jedynkę przerzucam na drugą stronę, otrzymuję minus 1 równa się 2x, dzielę przez 2, czyli minus 1 druga równa się x. I patrzę, czy minus 1 druga tu należy, to będzie gdzieś tu będzie 0, minus 1 druga tu należy, czyli mam jedno miejsce zerowe. No i teraz chodźmy na drugą stronę. 0 równa się x kwadrat minus 4, czyli x kwadrat równa się 4. Pierwiastkuję i x równa się pierwiastek z 4, czyli jest to x równy 2 lub x równy minus 2. I tak, co mam? Tu leży dwójka, tu leży minus dwójka. I co będzie? To nam odpada, bo nie należy do x należącego do zbioru od 1 do plus nieskończoności. No nie? X tam ten nie należy, bo on jest tutaj. I dlatego na początku zrobiłam taki wstęp o tym, co tu może należeć, co tu może nie należeć, bo tu są właśnie takie szczegóły. No, więc odpowiedź do tego zadania na czerwono napiszę. Odpowiedź miejscami, no i zerowymi są liczby x równy minus 1 druga i x równy 2. Minus dwójka nie, bo minus dwójka nie należy nam do tutaj, bo tu mam tylko dodatnie rzeczy tu. No i dobra, zapraszam na jutro.